Przypadek pani Beaty obejmował pełną rekonstrukcję protetyczną w górnym i dolnym łuku zębowym, poprzedzony deprogramacją. Górny łuk odbudowałem mostami na implantach, dolny łuk odbudowałem materiałem kompozytowym za pomocą techniki flow injection, która umożliwiała mi precyzyjne anatomiczne odbudowanie kształtu zębów, tak żeby móc przywrócić zarówno kształt, kolor, jak i funkcję zębów.
Uzębienie było popsute, zarzucone, zakamienione. Taki uśmiech za zamkniętymi ustami. Nie znoszę takich rzeczy, bo jestem taką osobą otwartą, która lubi się uśmiechać, a niestety to w kontakcie z drugim człowiekiem było bardzo widać. Długo nie myślałam, bo albo w jedną, albo w drugą stronę. Ja jestem w takim wieku, a zależało mi, bo dla mnie zęby to jest biżuteria, którą każda kobieta powinna posiadać. Ten profesjonalizm. To wszystko tak sprawnie poszło. Nie przypominam sobie, żebym ja miała jakikolwiek ból.
Dzięki planowaniu jesteśmy w stanie przewidzieć wszelkiego typu problemy estetyczne, problemy funkcjonalne u pacjenta, ponieważ właściwie całą pracę na samym początku możemy przymierzyć i zarówno my, jak i pacjent widzimy ten efekt, zanim leczenie na dobrą sprawę się rozpocznie.
Chciałem Państwu pokazać taką tajemniczą rzecz. My to nazywamy szablon implantologiczny. Ten kawałek plastiku wydrukowany bądź wyfrezowany służy nam do tego, żebyśmy mogli pozycję implantów przełożyć do jamy ustnej i założyć te implanty w takiej pozycji, żeby przyszła praca była równie estetyczna jak ta, którą pokazujemy Wam na miejscu i żebyście byli zadowoleni ze swojego uśmiechu.
Dzięki temu, że możemy to przymierzyć, to możemy to też zmienić. Najpierw na zdjęciach, na modelach oceniamy, czy kształt zębów jest korzystny, czy ich długość jest odpowiednia. Następnie przechodzimy do etapu przymiarki. Wtedy widzimy, jak to wygląda fizycznie i pacjent też widzi się w tych zębach, żeby upewnić się, że to są akurat te zęby, w których będzie wyglądał najkorzystniej.
Teraz zauważam, że jak jem, to jem z pełnym komfortem. Bardzo się cieszę, bo lubię na przykład bardzo jabłka, które mogę swobodnie gryźć. Mogę tą świeżą bułeczkę zjeść, tak jak takie miałam marzenia. Zrobiłam sobie naprawdę prezent, przyjemność taką, no, która będzie mi to towarzyszyła do końca życia.
Zapraszam do Dentusa, gdzie razem z doktorem Tomaszem Pruskiem przeprowadzamy pełnołukowe leczenie implantoprotetyczne. Dzięki temu, że w tym jednym miejscu pracujemy całym zespołem, jesteśmy w stanie zaopiekować się Państwem kompleksowo i przeprowadzić sprawnie całe leczenie.